Panie i panowie, to jest gra, która zaczęła wszystko. Te wszystkie muzyki są copyright. Ja naprawdę nie wiem, czy ja mogę puszczać muzykę na tym filmie. Ale muzyka to jest 30% frajdy z tej gry. Reszta to gra. Muzyka jest faktycznie dobra. Dobra, mam to gdzieś, niech będzie. Najwyżej po prostu nie będę miał reklam na jednym filmie, jest straszne. Ale tak, panowie, ta gra była jedna z pierwszych gier, w jaką zagrałem. Obok Team Fortress 2. Na moim pierwszym kanale, który nazywał się kacperozas.pl, mój pierwszy filmik na tamtym kanale to byłem ja grający w Flatout 2. I mój tata mnie nagrywał telefonem, był po mojej prawej stronie i nagrywał mnie i monitor, jak ja grałem. I to był mój pierwszy filmik, jaki wrzuciłem na YouTube'a. I dzisiaj chciałem wam tą grę pokazać. To jest gra wyścigowa slash derby. Jest tryb kariery, można się pobawić, jest derby, to było śmieszne. Ja w sumie najpierw wam to pokażę i jest tu kilka różnych trybów. Nie, weźmy to, to pamiętam, było nawet spoko, Ring of Fire, samochód, tam byle jaki, nie wiem, weźmy, ten jest fajny. W tym trybie chodzi o to, żeby jak widać, jedziesz sobie, co nie? Bum, bum, bum. Jest ładnie, pięknie. I tutaj wystrzeliwujesz swojego zioma i musisz po prostu zbierać punkty. Akurat w tym trybie trzeba przelatywać przez te ogniste kręgi. I bum. Do basenu. <laughs> Dobra, to był tutorial, ale teraz ja faktycznie gram. Dobra, ja nie pamiętam, jak się sterowało. Dobra, control, dobra, tyle. Oj, za wysoko, za wysoko, za wysoko. Oj, za bardzo, za wysoko. Ale generalnie to jest akurat jeden z wielu trybów. Albo można też skoki narciarskie. Proszę bardzo. Bum, trzeba się wystrzelić i lecimy. I można kliknąć control, żeby tak wyskoczyć. Masz tylko jeden control. Bum. Za moich czasów to ja byłem pro. Jest tutaj tryb kariery, który jest główną atrakcją tej gry tak naprawdę, bo tutaj możesz kupować samochody, ulepszać je i tak dalej. Ale ja nie mam tutaj, nie mam save'a tutaj. Na początek dostajesz 5000 kredytów i możesz wybrać jeden z tych złomów. Ja wezmę sobie chili, bo jest słodziaśny samochodzik. To jest trochę jak Carmageddon, jeśli ktoś kojarzy albo grał. Mniej więcej podobne zasady są. Tutaj nie przejeżdżasz ludzi na ulicach, żeby zdobywać punkty, ale możesz tutaj rozwalać swoich przeciwników i każdy przeciwnik ma HP, bye bye. Każdy przeciwnik tutaj ma HP i możesz go po prostu wyeliminować z wyścigu, jak chcesz. I ja trochę poczekam na te boty, bo ja jestem taki dobry w tą grę, że dosłownie wyprzedziłem każdego już. I muzyka w tej grze... O muzyka w tej grze utknęła mi w uszach od dzieciństwa. Cały czas, ja cały czas co jakiś czas... O! Co on robi? Co robi? Ja cały czas po prostu odpalam sobie utwory z Flatouta 2, które były w soundtracku. I sobie słucham po prostu, bo te utwory są faktycznie fajne. Dobra, żegnam panią. Elo. O kurde, ale rzeźnia ty.
Dobra, ale ja to faktycznie chcę wygrać. Nara. Dobra, wygrałem? Dobra, wygrałem. A nie, to było... A, bo są trzy okrążenia, jestem idiot. Dobra, wygrałem, ta gra jest łatwa, nie? Albo ja jestem po prostu najpotężniejszy. Chcę wam pokazać tutaj coś innego, bo tutaj też dosłownie są speedwaye. Ja nie będę teraz całej kariery przechodził, żeby wam pokazać na przykład highlighty na przykład tych map. Ta mapa była super, ja lubię tą mapę, ona jest fajna. I tu są cztery okrążenia i jak widać mapa to jest taka, nie wiem, spaghetti. Ja po prostu śmieszne momenty tutaj zawsze były na tych mapach, bo kilka jest takich. O kurde! Dobra! Przyczepiłem się do typa. Nara. <laughs> O kurde, co on robi? Co ten człowiek? Co ty robisz? No warto było! To za idioci, nie? Jeździć po ludzku nie potrafię. Dobra, tego spróbuję tutaj wyeliminować z wyścigu. Nara. Widzimy się nigdy. O nie! Co ja zrobiłem? No nie, on jedzie dalej. Jak oni jeżdżą? Oni tutaj przede mną się tak zderzają głupio. Jeździć nie potraficie, nie? Kurde, co jest? Ogarnij się! <laughs> O nie, on... Jack Beton. On, ja widziałem dobrze, on ma na imię Jack Beton. Dobra, Beton. Gdzie jest Jack Beton? On chyba za mną jest, on jest żółty. Dam mu się wyprzedzić. Jack Aha, Benton. Myślałem, że Beton. Byłoby śmiesznie, gdyby miał beton. Dobra. O, nie trafiłem! Kurde. Ała, uspokójcie się, ludzie, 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 ludzie. Biorę cię ze sobą, nie? Jesteś <laughs> teraz częścią mnie. O, dobra, nara. Patonie. O kurde. O, ktoś się pali, tu można... O, Sofia. Można ją wyeliminować z wyścigu. Sofia, ty myślisz, że ty skończysz ten wyścig? Źle myślisz, nie? Nara! Ja właśnie zamordowałem człowieka. O! O! W dobre gry grałem, jak byłem mały, naprawdę. O Jezus Maria, Jack Beton, zabiłem cię! <laughs> On nie żyje. Nara. Nara. O, dobra, zaraz z ciebie będzie placek, przysięgam. Dobra, może nie. Złaź ze mnie. Zejdź. Co mi robisz? Ta gra jest zarąbista, nie? Ja po prostu jak byłem mały... Ja nie pamiętam, czy ja w ogóle kiedykolwiek tą karierę zrobiłem, jak byłem mały. Ja chyba po prostu robiłem te wyścigi pojedyncze i się bawiłem. Nara, nie? Ona nie żyje. Ja zabiłem człowieka przed chwilą. Żaden człowiek... Katie Jack... Za co? Za ty... Dobra. Wyprzedź mnie, wyprzedź mnie, wyprzedź mnie. Zobaczysz, jak to się skończy. Wyprzedź mnie! No wyprzedź mnie po prostu! Co we mnie wjeżdżasz? Wyprzedź mnie! Ja dosłownie hamuję! Wyprzedź mnie! Zaraz zobaczysz, co to znaczy piekło.
Nara. O Jezus! O matko! Jej ciało! Jej ciało! Ona naprawdę nie żyje! Jack Beton prawie ją przejechał. Ej, a my nie powinniśmy, nie wiem, flaga? Halo, nie wiem, martwy zawodnik na drodze? Halo? Ty, Jack Beton? To jesteś ty? Jack Beton! Nienawidzę cię. Jacek Betoniarz. No kto we mnie wjeżdża? No. Jacek Beton, nie wywiniesz się, nie? Nie, on ucieka mi. On mi ucieka. Wracaj tu. Tutaj z tyłu jest ze mną. Ray Carter, siema. Nara. <laughs> Przepraszam. Jack Beton! Widzę cię, Jack Beton. Jacek Beton, gdzie jest twój brat? Janusz Cement, chodź tu. Żegnam. Ała, chyba ja bardziej dostałem niż on. Nie wiem, z tych wszystkich gier, w jakie ja grałem na kanale, z wyścigówek, morał z tego wszystkiego jest taki: nie dawaj mi prawa jazdy. Ja bym odpalił sobie jakiegoś stunta, nie wiem, porobił sobie coś. To było kilka ich, nie mogłeś w rzutki, mogłeś w piłkę grać. Ta piłka była wkurzająca. Ten bachor, ja bym go... On ma taką twarz do kopnięcia, nie? Generalnie musisz wystrzelić swoją postać tak, żeby trafić do bramki. Ominąć tych wszystkich pajaców, co stoją z przodu. I najlepiej jeszcze musisz trafić w ten... Wrogi. No zobacz, no głupi bachor, no co za bachor. Dobra, pato. Bum. Nie, no boż. <laughs> Nie da się, nie da się, on tam stoi. On tam po prostu stoi. Dobra, będę celował w lewy górny róg. Dobra, come on, come on. Come on, come on, come on. No i on tam sterczy, no. <laughs> Wynocha. Między... O, jest, zabiłem go. Dobrze. Jest! Głupi bachor. Nienawidzę cię. To było jedno z moich ulubionych. To jest bardzo proste, ale tutaj generalnie chodzi o to, żeby jak najwyżej tam się przykleić do tej siatki. Zaraz wam pokażę. Tu musisz ominąć beczki i teraz musisz się wystrzelić wysoko. No ja będę 120, prawie 130. I bum. Ile miałem? 127. Sally Taylor 154. Gdzie jest Katie Jackson? Ha, piąte miejsce. Jack Beton pode mną. I wysoko. Oj, gorzej niż wcześniej. Jak? Jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? Wysoko. Ja muszę wyżej, ja za nisko. Ja... Dobra, zacznę ładować i wysoko, nie? Lecisz! Lecisz! No i uderzyłem w jakiegoś pręta. Dawaj, lecisz! Lecisz! Leć! Dolecisz! Nie dolecisz! Złap się czegoś, czegokolwiek, złap się, złap się. Dobra, ale jak tam trafić tam do góry, do góry? Ja nie <laughs> pamiętam, jak to się robiło. Nie no, tak w ten sposób nie dolecę. No gdzie?
Dobra, nie walnąłem w nic. Dawaj, dawaj! Jest! Jest! 162. 162. Jest! Dobra, mamy to, nie? Już wiem. Najlepszy w Polsce, Flatout 2. Zobacz jak. Czekaj. I bum. Nie, nie, za wolno mój samochód jechał chyba. No, za wolno mój samochód jechał. Ale może się jeszcze czegoś złapie? Come on, złap się, złap się, złap się, złap się. Jest, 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 no nie, no i przygłup. Tu po prostu musisz, wiecie, no basketball, wiecie pewnie jak kosz działa. W prawdziwym życiu też po prostu zamiast piłkę wrzucać do kosza, to samego siebie. Dobra, takie solidne 7 na start, solidne 7, ładnie. Proszę bardzo. Pięknie. Spróbujmy teraz w tą dziesiątkę na samej górze walnąć. Nie powinno być trudne. Wysoko. I trzeba wycelować. Nie, nie wyceluję. Dobra, ósemka, ósemka, ósemka. Dolecę do ósemki? Oj, nie, nie dolecę. Nie doleciałem. Co za... Ała. Ty, może? Może, może? Nie. Nie, ale w tą dziewiątkę? Nie, nie dolecę. Ty, ja jestem tragiczny w tą grę, nie? Jestem tragiczny. Nie odpuszczę sobie. Nie odpuszczę. Za wysoko. Nie, za wysoki kąt, nie? W jedynkę trafię. Nawet do tej trójki nie dolecę. Nawet może do tej jedynki nie dolecę. Nie doleciałem! Dobra, dobra prędkość, dobry kąt, dobry kąt. Dziewiątka, dziewiątka. Dziewiątka, dziewiątka, kama. Nie, no nie, nie. Proszę, cokolwiek. 7, 7, 7, 7, 7, 7. Nie, no nie, no czemu ja muszę tak cierpieć? Okej, ty, dobrze lecę, bardzo dobrze lecę, ale na dziewiątkę. Na pewno trafię, jest, dobra. Proszę bardzo. Za łatwo, nie? Super, umarłem. Nie trafię tutaj, nie, nie, nie. Za mało prędkości, za słaby kąt, siódemkę. Dobra. Solidne 7, solidne 7. Solidne 7. Nice, dobra. Na luzie chyba. No, na luzie. Proszę bardzo. Ej, dobra, zjeżdżaj! Dobra, jest. Już myślałem, że tam utknie, nie? <laughs> Już myślałem. Stączki. <gasps> O, to jest to fajne. Musisz postacią dosłownie po wodzie tak ten, jakbyś kamień rzucał na przykład do jeziora, bo to... No nie w ten sposób. No na pewno nie w ten sposób. Okej, perfekt. Boom. Perfekt. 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 I tak jestem drugi. Dobra, ale wyprzedzę go, nie? Jest łatwe. Ja jestem w to dobry akurat. Dobra, trzeba samochód tak i pod takim kątem mniej więcej. Perfekt.
Perfekt. Od razu jak twoja postać dotknie wody, musisz skipnąć. Great, dobra, źle. Perfekt, perfekt, perfekt. No dobra, ale i tak dużo punktów. Chyba na luzie wygrałem. No, na luzie wygrałem. Mimo że za pierwszym razem mi nie poszło. 1000 punktów. O Jezus! Single 13. Okej. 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 Na luzie, na luzie, na luzie. Na luzie. Boom! Nie, za nisko. Za nisko. No, za nisko. Super. Uratowany. Jednak nie. <laughs> Przykryło mnie. Na luzie. Bum. Teraz w sam środeczek trzeba. W sam środeczek środkunio. Środeczek środkunio, dawaj! Dawaj, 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 dawaj. Jest! Jest! Który? Czwarty. Derby jeszcze muszę zagrać. W ogóle zapomniałem o derby zagrać. Boom! Uwaga. Boom! Jack Beton. Nie, ja mam za zadanie wyeliminować Jack Beton. Mam innych gdzie. Proszę mnie zostawić. Zostaw mnie. Franek. O, no zobaczcie, on... Zero w ogóle emocji na jego twarzy. <laughs> Proszę, proszę. Co się stało? Dobra, ja żyję. Żyję i ledwo. Nie wiem jak. Mojego zdrowia dosłownie nie ma. Dobra, raz się żyje. Aha, Jack... On wyeliminował Jacka Betona. Ja chciałem. Kto to w ogóle jest? Franek? Franek! Sojusz! Jednak nie sojusz. Moje ciało w ogóle tam jest super. Właśnie, w tej grze były jakieś kody. Ja muszę w neta wpisać, jakie one były. Ja wiem, że to jakieś cheaty są, żeby odblokować wszystko czy coś. Ja sobie sprawdzę. Jest kilka samochodów, które można odblokować przez kody. Jeden to jest L... Czekaj, El Pueblo. I odblokowujesz samochód El Diablo. Jeden kod to jest Give Car Plus. I odblokowujesz <laughs> autobus szkolny. Dobra, odblokowałem wszystkie pojazdy. Mam dostęp teraz do ciężarówki, mam dostęp do samochodu, który jest z tego trybu, gdzie stanty są. Mam autobus szkolny, mam jakiś... Kurde, mam hot roda, mam flatmobile. Nice. Pimpster, Bullet GT i mam dostęp do samochodów wszystkich uczestników wyścigów. Jest ich dość dużo, kurde, dużo ich jest. Myślałem, że jest ich mniej. Dużo ich. Ale tak, oczywiście chcę przetestować moje nowe zabawki na jakimś derby. Mam nadzieję, że wszyscy są gotowi na śmierć. Już tam coś eksplodowało. Nara. Ej, czemu? Dobra, ja jestem strasznie powolny. Power hit. Oni mi więcej robią niż ja im. Ta ciężarówka jest do bani. No taki mały pierdek, naprawdę. <laughs> Zostawcie mnie.
Jakim cudem on uderzył w ciężarówkę i w taki sposób mnie odrzucił? Ta ciężarówka jest do bani. Dobra, przetestujemy jeszcze ten samochodzik odrzutowy na trasie NASCARowej i jak widać, jestem strasznie szybki. <laughs> Matko jedyna. Co tu się dzieje? Ja chcę komuś tak mocno w tyłek wjechać, nie? Pato. O Jezus Maria, matko jedyna, co ja mu zrobiłem? Ja jestem kral. Dobra, kto następny? Ja dosłownie czuję się jak boss tej mapy albo coś, nie? Czekaj. Następny będziesz ty, nie wiem, kim ty jesteś. O, jesteś... O, masz farta, Katie Jackson. Ja nie chcę, żeby ten filmik trwał 5 lat, ale ja chcę jeszcze Batmobilem zagrać. O kurde, ty, ten Batmobil chyba jest... Ten Batmobil chyba jest szybszy! Co, biorę cię na przejażdżkę! Nara! Mam nadzieję, że przejażdżka ci... Jadę po ścianie! Ja dosłownie jadę po ścianie! Jadę po ścianie! Ja jadę po... Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja jadę po ścianie! Co? Nie! Ja nie mogę się odkleić. Nie mogę się odkleić. O mój Boże, ten wyścig się od razu skończył. Ja skończyłem ten wyścig w 42 sekundy. Okrążenie trwało 8. Co jest? <laughs> Ja się dosłownie... <laughs> O kurde, co jest? Ja chcę przetestować to na normalnej trasie NASCAR. Jestem ciekawy. Jezu. Dawaj, do ściany, do ściany, do ściany. Jest, jest. Nie! O Jezus Maria. Dobra, jestem na ścianie. To jest dosłownie jedyne, co możesz robić tym samochodem. <laughs> Jezu, ja cały czas wypadam. To jest jedyne, co możesz robić tym samochodem tak naprawdę, bo on jest taki szybki. Jedyne, co możesz zrobić, to przylepić się do ściany i jechać. Albo mocno komuś w tyłek wjechać. Poczekaj, postaram się. O! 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 Ja go zabiłem! Ja muszę, dobra, przepraszam. Przepraszam, że ten filmik jest taki długi. Robimy to. Nie. O Boże. Jest. Ta prędkość! Ja latam! Co się ze mną stało? Co jest? Co się dzieje? Co się dzieje? Ja już nawet się nie zaliczam jako samochód. Ja jestem pociskiem balistycznym. Yeah. O, <laughs> co się dzieje? No nie, prawie trafiłem. Ja chcę komuś takiego potężnego T-Bone'a walnąć, że to szok, nie? Że jego samochód będzie w połowie, come on! On mi walnął raczej. Ale to było fajne. O! <laughs> Udało się. Dobra, uwaga, czekamy na cel i... Jest! Idealnie! <laughs> Jack Beton! O, masz szczęście. Będziesz żył o jeden dzień dłużej.
Nie do wiary. Ta gra jest cudowna, dobra. Ja muszę skończyć ten filmik, zanim on będzie trwał 6 godzin, dobra? Ja idę, siema. Dzięki za oglądanie. Mam <laughs> nadzieję, że wam się filmik spodobał. Pokazałem wam moją grę dzieciństwa. Grę, która tak naprawdę zaczęła moją działalność w internecie. Pierwszy filmik, jaki kiedykolwiek wrzuciłem na YouTube'a, był na moim starym kanale. I to był z tej gry. Więc... <laughs> O mój Boże, dobra, ja idę, nara. Dzięki za oglądanie.